Do Fortnite'a została dodana nowa halloweenowa skrzynia dynia. W dzisiejszym odcinku spróbuję wygrać grę, ale używać mogę tylko przedmiotów, które zdobędę z nowej skrzyni. Zostawcie łapę w górę i subskrybujcie mój kanał. A więc widzowie, my już sobie lecimy, wyskakujemy, no i jak widzicie, możemy używać tylko lootu z nowych dyniowych skrzyń. Także słuchajcie, lecimy sobie na miejscóweczkę Dyńkowa brama, bo tam wiem, że kilka tych skrzyń no dodali, dlatego sobie już tutaj lądujemy. I słuchajcie, zobaczymy, jaki lód nam tutaj wydropi. Jaki lód będzie z tych dyń. Pierwsza dyńka. Także pierwsza dyńka w tym meczu i proszę Państwa, jest to epicka piła oraz mikstura osłony. Także wypijmy sobie szybko osłonkę i odpalmy sobie piłę, dobra. Słuchajcie, zjeżdżamy sobie na dół i szukamy tych dyniek. Dobra, a więc druga dyńka, druga dyńkowa skrzynia i mamy miotłę, modułową strzelbę również. Fontanny obfitości sobie rzućmy od razu. Okej. Ym, I gdzie tutaj dalej są te skrzynie? Okej, kolejna, trzecia skrzynia, wyrzutnia dyń. Jak widzicie, tutaj szampan i karabin szturmowy. Jak na razie prezentuje się to tak, sobie to weźmy. Okej, tutaj jest chyba zwykła skrzynia, z tego co wydaje mi się. Tak, dlatego jej nie mogę użyć, ale tu już jest kolejna dyńkowa, także otwieramy i z niej wylatuje nam strzelba na kołki. Weźmy sobie ją. I dobra, miksturę sobie weźmy, bo jest chyba szybsza, tak mi się bynajmniej wydaje, nie wiem. Może teraz zrobiłem błąd, ale ktoś tu do mnie właśnie strzela. Nie wiem, w którym on jest miejscu. Okej, tam jest. Dobra, odlatuję, odlatuję, bo tutaj nie ma co ryzykować. Ja mam mało, jak widzicie, H P, on mnie obił niestety. A tu jest jakiś, dobra, kolejna skrzyneczka, pyk. Jest! Wow! Nawala! Wiecie co, ja się trochę boję. Gdzie on jest? A to ona! Co? Aha, dobra, bo ona mnie nawala, bo ja skrzynię tą otworzyłem. Okej, ulatniamy się stąd troszkę. Aha, ona idzie za nami. Dobra, poddymmy. Poddymmy, poddymmy. Wow, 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 nie, proszę, proszę, proszę. Dobra, dwa H P. dwa H P, także jedno uderzenie i by było po nas. I ja nie mogę teraz, słuchajcie, podnieść nic, żeby było jasne, to innego niż tylko z tych y, dyniowych skrzyń. Także jest grubo, ale dobra. Otwieram sobie teraz dynię i jest. No słuchajcie, mamy tą płynojagodę, dlatego sobie weźmy ją, wypijmy. No jest to trochę takie, zdradza nas, ale dobra.
Okej, ziomek będzie tu nawalał. Ja nie mam nic takiego, żeby bić ich na daleko. A tu jest dwóch, jak ja na trzeciego wejdę. Dobra, trzydzieści siedem. czterdzieści, czterdzieści. Dobra, dawaj jeszcze. Dobra, czterdzieści trzy. Wow, wow, wow. Dawaj, dawaj, dawaj. Jest, okej. Nic nie mogę wziąć. No dobra, praktycznie, no wezmę sobie tylko budowanie i, i amunicję, a tak to, no, lootu nie mogę żadnego wziąć. Czy tu jest jakieś, jakaś skrzynia dyniowa? Jest, nie, nie ma, to nie jest dynia. Okej, dobra. Jedziemy sobie dalej. Jedźmy sobie na te miejscówki jakieś halloweenowe. Yy, dlatego, no ja bym obrał tutaj cel może na to, na tą wysepkę, co jest u góry. Sobie po prostu tam podjedziemy. Okej. Żadnej dyńki tu nie ma, ale chyba ten Toj Toj nas ewakuuje gdzieś. Teleportuje, dlatego sprawdźmy to. E, a na dół. Dobra, słuchajcie, ogarnąłem samochód, dlatego odwiedźmy sobie jeszcze tutaj ten posterunek pokoju na szybciutko. Jeżeli nam się uda to zrobić. Dobra, okej, czterysta metrów. O, ziomeczki się nawalają, także chodźmy na trzeciego po raz kolejny. Ja wiem, że to takie nie do końca fajne jest, ale... Aj, no. Dawaj mu dyńkę. Dyńka. Dobra. Trzeci kill. Nawet nie patrzę, co oni mieli w ekwipunku, bo... No, co? Żałować tylko można. I tu kolejne ziomeczki są, dlatego po raz trzeci na trzeciego. Czy my to robimy, czy nie? Gdzieś tu się bili. Okej, nadlatuje jakaś kapsuła szczeliny, ale nie wiem, co nam to daje, czy nie daje. Dobra, mamy ziomeczka kolejnego. Gdzieś tu szedł? Tak mi się wydawało, albo to te... Dobra, bo tutaj fruwają jakieś różne dziwne rzeczy, dlatego może mi się zdawało. Więc tu, gdzie się biją, tu trzeci korzysta. Dlatego... Dawajcie, dawajcie na niego, dobra. Łatwo z nim, dobra, lecimy z drugim. Okej, nie wiem, co tu się wydarzyło. Ktoś coś na nas zesłał. pięć kili zrobionych. dwanaście osób do końca. Bardzo dużo lootu tu leży. Ale no niestety nie możemy go zebrać. Okej, leci jakiś ziomeczek, tam wylądował sobie. I on ma jakiegoś minigana. Dobra, my się nie boimy. Ej, co to jest? Okej. Nie mam pojęcia.
Wow! Okej, on był ghostem. Był tym... Przebrał się za ghosta. No i trzynaste miejsce zajęliśmy. Nie udało nam się wygrać. Żegnam was dzisiaj, witam was jutro. To był właśnie filmik, gdzie próbowaliśmy wygrać lutem tylko z dyniowych skrzynek. Jeżeli wam się spodobało, łapeczka, subskrypcja. Dziękuję, ja byłem Żyłka. Cześć.